No to płyniemy, tak? Jakaś fajna mgiełka. Początek dnia, 7 rano. Jest. Siedzi. O, dobry może być. Może nie aż bardzo, ale okuń jest okuń.
A?
Okuń jest okuń.
To jest już okuń.
Okuń jest okuń. Na razie go do przechowalnika.
A ty.
Co?
Jaki kolor? Biały.
No, jesienny. O, jest. Teraz jest fajna rybka. Teraz jest ładna rybka. Mamy podbieraczek. O, szczupaczek. O, i dobrze, że spadł. Byłem przekonany, że to okoń. Ale już mi nie odgryzł. Już byłem zabezpieczony.
Nie ugryziesz tam?
Tak.
Tu.
O, i mnie też. Jest. Tu przy samej łódce. Na obrotówę. Dublecik. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dwóch takich, kurna.
A taki. Takich okoników.
Mój to malec, ale...
Tutaj są.
O, spadł znowu, skurczybyk.
W mordę jego gajowego.
O, ale tu blisko już, wiesz? Ale na razie ładnie zażarł, bo całą gumę trzycalową. Ale jakiś wielgus to nie jest. Oddaj gumę.
Rośnie to chyba wychodzi. Albo większa ryba.
O, wślizgu. Zobacz, czy nie ma mojej gumy czasami.
Myślisz, że to ten?
A nie wiem, no wiadomo to.
Panie Szczuposek. Zdobył i zameldował.
W jednym rzucie. Rozumiem, tak? Dzisiaj to kolor trochę może mieć znaczenie. Ci powiem. Już mogą mnie tak szaleć za wszystkim. O, jest. O, spadł. Też miałem pobicie i spadł jeszcze na dodatek.
No widzisz.
Ale tu blisko.
Ja jedno miałem dalej, a drugie miałem tu bliżej.
Jest. No, fajny może być. Trzepię łebkiem, trzepię łebkiem. Chodź tu sobie o koniku.
Podbierasz?
O, fajny.
No nie.
Dobra. Dziękuję.
Fajny.
Już taki fajny.
Może nie jakiś olbrzym, ale miły.
26, 7. Tak jest. O. Do przechowalnika. Może żeśmy dobrze napłynęli, panie kochany. Panie Jacku kochany. Wie pan, że może się udało. O, z opadu. Od razu pyknięcie. O. Na sam koniec.
Tak.
No, już podnosiłem i przywalił.
No ładny.
Już taki sympatyczny 22 może.
Nie wiem.
Oddaj gumę. Oddaj.
I na jaką?
No na to taki kurna coś z niebieskim poświatą taką.
Aha.
Oddaj gumę.
No, na takiego.
O, o, to jest fajniejszy. Albo poszedł w te rośliny. Ale chyba jest też fajny. Jest. Jest fajny, jest. O, pięknie, dziękuję panie Jacku.
Proszę cię.
I to też tu blisko brzegu, wiesz?
To znaczy blisko łodzi, pontonu.
Nie, blisko tak, o fajny. Ten taki z 28, nie?
No fajnie.
Ale wiesz co, podciągnąłem gumę wyżej i spuściłem ją, wtedy przywalił. Coś takiego, coś koło tego, wiesz?
Ten kolor, a na mój kolor
Ni hu hu.
na razie nic. Ale nie poddaję się.
Ale mam tylko jedną taką gumkę, bym ci dał.
Nie, spokojnie, będę kombinował z innymi, no przecież mam trochę.
A jest.
No.
Jest kolejny. Nie tak zacny, ale spadł.
Spadł. No dobrze, proszę pana.
Janek Wiśniewski tu przy brzegu pontona. Bonton.
Czy burty?
Przy bonton. Przydałoby się skleić tą gumkę już, bo już jest po niej.
Masz klej?
Nie. A ty?
A chcesz?
Masz?
Mam.
O, no to dobra, to zostaw, bo to trzeba... Ja zaraz sobie tą odepnę, zostawię z tą główką. Bo to szkoda, bo ona już jest, kurde, rozciągnięta, wiesz. Dwie, trzy ryby i...
O, mam klej.
No, a ja miałem i 4 i szukałem wczoraj i nie znalazłem ani jednego.
No dobra. A ja specjalnie wziąłem, bo mówię, że się może przydać, nie?
No. O, palnął. Pięknie palnął. Ślizgun, kurde, żeby mi nie obciął, a jest na granicy. Chodź, kurczy synu jeden.
Obciął ci. W ostatnim momencie.
Kurna, bo trzeba było podbierak użyć.
No pewnie, no stoi podbierak.
O, bycie pieron jasny strzelił. W odpowiedniej chwili powiedziałem, a tu okspach. A jednak może i gumka też robi swoje. Taki 23, 4.
No nic, trzeba do gumek chyba wrócić. Skoro mówisz, że gumka jest skuteczna,
Nie powiedziałem, że skuteczna, dopiero jednego złowiłem od dłuższego czasu.
no ale to wiesz, więcej niż ja,
<laughs> Od dłuższego czasu.
który nie złowiłem. A ty?
Ojajajajajaj. Puerto Rico. O! Zapadł. Fajnie, pstryknął. Hopsa.
No, to jest jednak chyba kwestia koloru.
Chyba koloru. Ale jakiś taki lekko.
Bo ja też mam 3-calowego Kajtecha. Który to jest kolor?
Co mnie tutaj?
Pokaż.
Taki trochę dziabnięty.
Kolor, pokaż. A taki kolor. No widzisz, to jest co innego. Ja nie mam takiego.
Ja mam tylko jedną taką. Dlatego sobie ją musiałem zrobić, bo już była dziabnięta. Ale fajnie tak opadowo. Niedaleko tutaj.
No, spróbujemy po kolei.
Klapnął. Kolejny jegomość. Tu mi klapnął teraz.
Strzeliłeś się w kolorek.
Ale powiem Ci, że nie za bardzo lubię, dlatego mam jedną gumkę tego tylko. Nie lubiłem tego koloru nigdy, ale mówię, a warto mieć, nie? I tak mówię, na farta dzisiaj założę, zobaczę, kurna. I widać,
Skuteczny.
przypasiło im.
I to bardzo skuteczne, bo skoro ja rzucam w te same miejsca zbliżonymi kolorami i nic.
Ale widzisz, rzucałem innymi, też nic, nie? Widocznie dzisiaj kolor będzie miał znaczenie.
Ale z opadu miałem piękne branie. Stuknięcie śliczne. Ale to chyba nie jest okoń. A jak okoń to naprawdę ładny.
Podejrzewam, że obślizgłem.
Obślizgun? No ja.
O, i to fajne.
No taki 40 parę.
Już byś się cieszył.
Co?
Cieszyłbyś się na zawodach.
Ale nie ma 45, więc na zawodach by się nie liczył.
Ja mam 43. No chyba, żeby go naciągnął.
Tylko mi <laughs> jeszcze kurna zniszczy mi gumę taki pierun. Ciach. Jedną jedyną, którą no już mi zniszczył. Już. No już, już. Już. Ale fajnie zapadło tylko. Puh! Fajnie pyknęło. O, znowu.
No ślizgun?
Ale chyba teraz okoń. Ale ładny.
Mówię, żeby nie rzucać w tamtą stronę.
No nie wiem, no. Ja se rzuciłem. O, ładny okoń. Na Coca-Colę. Panie kochany.
Na Coca-Colę.
Tak. Na Pepsi-Colę znaczy się.
No zobaczę. Trzymam Coca-Colę.
Taki pięknuszki. A przyklej sobie do główki.
Wiem, ale to zanim wyschnie, to wie.
Jest. Nie za duży, lecz sam raz.
Jak sam raz.
O. Gdzie ty tutaj do łajby się szykujesz? Ale stoją na dnie, zobacz, w pijawkach.
No.
Stoją przyklejone. Oj, ciężki dzisiaj dzionek był. Aczkolwiek trochę rybek było. Zimno, dobrze, że się trzeba było ciepło ubrać i w miarę tak człowiek nie zmarzł, ale było fajnie. Jak zwykle z Jackiem. Dziękuję mu za kolejny wyjazd i ponton. Herbatkę piję. Tam właśnie teraz.
Posiłkuję się.
Tak jest. No i do następnego. Oby lepszego, chociaż nie było najgorzej. Dzisiaj sporo obcinek. Dużo małych szczupaczków było. Od groma. No ale widocznie, że tak się pojawiły, to dobrze z jednej strony. Na razie, do zobaczenia.